Szanowni Państwo, otwieram piątą sesję Rady Miejskiej. W dniu dzisiejszym sesję zwołałem na wniosek burmistrza miasta. Jest to sesja tak zwana nadzwyczajna. Serdecznie witam Was, szanowni radni. Witam pana burmistrza, witam panią sekretarz, panią skarbnik, witam pana naczelnika Janusza Mikołajczyka, witam przedstawiciela portalu CHOJNOW.PL. Dzisiejszy porządek obrad zaproponowany przez burmistrza przedstawia się następująco. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał. Uchwały w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej miasta Chojnowa oraz uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta Chojnowa na 2015 rok i punkt czwarty, zamknięcie obrad. Bardzo proszę, czy ktoś z radnych chciałby się odnieść do porządku obrad? Proszę bardzo, pan Janek Radek.
Ja bym prosił o włączenie do porządku obrad punktu interpelacje i zapytania radnych.
Radny Radek. Panie burmistrzu?
Nie, nie wyrażam zgody, jest to sesja nadzwyczajna, będzie sesja w najbliższym czasie, będzie można włączyć.
Tak, za 2 tygodnie sesja. No. Bardzo proszę, czy ktoś jeszcze chciałby się odnieść do porządku obrad? Jeśli nie, bardzo bym prosił o przyjęcie porządku obrad. Kto z radnych jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał. Jeden radny się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty 13 głosami za, przy jednym wstrzymującym się. Przystępujemy do realizacji porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał. Uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Chojnowa. Pomijam podstawę prawną. Rada Miejska Chojnowa uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany w wieloletniej prognozie finansowej miasta Chojnowa, która otrzymuje brzmienie załącznika nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej stanowi załącznik nr 2 niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Objaśnienia wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Chojnowa. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Nie będę przedstawiał załączników, radni mają przed sobą i na pewno mieli czas się zapoznać. Ale bardzo proszę, kto chciałby zabrać głos w sprawie przedstawionej uchwały, bardzo proszę.
Jeśli nie ma pytań, przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Chojnowa? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Następna uchwała w sprawie zmiany w budżecie miasta Chojnowa na rok 2015. Pomijam podstawę prawną. Rada Miejska Chojnowa uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się wydatki budżetu gminy o kwotę 950 tysięcy złotych do kwoty 43 630 288 zł. Z tego ustęp pierwszy. Wydatki bieżące wynoszą 37 688 418 zł, z tego wydatki jednostek budżetowych 30 866 253 zł, z tego wynagrodzenia i składki od nich naliczane 19 915 006 zł. Podpunkt B. Wydatki związane z realizacją już zadań statutowych 10 951 247 zł. Dotacje na zadania bieżące 2 094 700 zł. Świadczenia na rzecz osób fizycznych 4 593 465 zł. Wydatki na obsługę długu 134 tysiące złotych. Wydatki majątkowe 5 941 870 zł zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Zadania inwestycyjne w 2015 roku otrzymują brzmienie załącznika nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Zwiększa się deficyt budżetu o kwotę 950 tysięcy złotych do kwoty 2 082 166 zł. Punkt drugi. Źródłem pokrycia deficytu budżetu stanowić będą przychody z tytułu zaciągniętych pożyczek i kredytów w wysokości 2 082 166 zł. I punkt trzeci. Ustala się łączną kwotę przychodów w wysokości 5 995 634 zł na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w wysokości 2 082 166 zł oraz na spłatę wcześniej zaciągniętych kredytów i pożyczek w kwocie 3 913 468 zł zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Ustala się limit zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek zaciągniętych w ciągu roku budżetowego w kwocie 8 995 634 zł na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu w wysokości 3 miliony złotych, finansowanie planowanego deficytu budżetu w wysokości 2 082 166 zł Wraz z spłatą wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu pożyczek i kredytów w wysokości 3 913 468 zł. Paragraf 5. Budżet po zmianach wynosi: plan dochodów 41 548 122 zł, w tym dochody bieżące 38 297 662 zł, dochody majątkowe wynoszą 3 250 460 zł, a plan wydatków wynosi 43 630 288 zł. Wydatki bieżące 37 688 417 zł, a wydatki majątkowe 5 941 870 zł. Plan przychodów z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek na rynku krajowym wynosi 5 995 634 zł. Plan rozchodów wynosi 3 913 468 zł. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Chojnowa. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega rozplakatowaniu na tablicy ogłoszeń w Urzędzie Miejskim w Chojnowie. Myślę, że radni też mieli czas się zapoznać z załącznikami, ale bardzo proszę, kto z radnych ma jeszcze jakieś pytania co do uchwały, proszę bardzo. Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania.
Ja mam pytanie.
Bardzo proszę, radna Krystyna Czapska, proszę bardzo.
Ja mam pytanie dotyczące projektowania. Czy projektant w momencie projektowania nie wiedział o tym, że ten strop ma być odpowiednio inaczej dostosowany do warunków przeciwpożarowych? Czy to dopiero w tej chwili wynikło, bo jak tutaj czytam, to ta ustawa jest z 2001 roku. W związku z tym, jeżeli już jest ten strop położony, czyli co? Czyli teraz być może ja źle interpretuję to, jeżeli źle, to proszę mi wytłumaczyć. To znaczy, że ten strop teraz trzeba rozburzyć i zrobić tak, jak powinno być zgodnie z zaleceniami, czy jak to wygląda? W końcu trzeba jednak deficyt powiększyć o te 950 tysięcy, prawda? Także ktoś tu chyba, no nie wiem, nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się, że projektant coś przegapił. Delikatnie mówiąc. No, proszę o wyjaśnienie, jeżeli źle to interpretuję.
No. Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.
Bardzo proszę pana Stanisława Mikołajczyka.
Proszę, panie naczelniku.
Tego dachu czy tego stropu nie trzeba przebudowywać, bo on już jest zrobiony w takich warunkach przeciwpożarowych,
Dymy.
jak obowiązują. Natomiast wynikło to z tego rozbieżność poglądów projektanta i wykonawcy. Jak Państwo pamiętacie, robiliśmy u siebie już i basen, ten sam projektant projektował, i dom Szrama, ten sam projektant projektował. Nie było tam żadnego wydzielania stref ogniowych, jeśli chodzi o dach czy piwnicę. Projektant wykonał projekt, no nie będę go tutaj bronił, ale wykonał projekt zgodnie ze swoją wiedzą i zaopiniował przez rzeczoznawcę pożarowego, uprawnionego, więc ten projekt według nich był dobry. Natomiast wykonawca, kontynuując zadanie, dochodził do wniosku, że i zgłaszał nam, że mogą być problemy, bowiem oni w swoich regionach, szczególnie Jeleniogórskie, mieli problemy i Straż Pożarna nie chciała im przyjmować obiektów, które nie miały wydzielonych właśnie tych stref. I tu rozgorzał spór pomiędzy projektantem i wykonawcą, gdzie projektant w końcu zwrócił się do Komendy Głównej i przysłał nam takie pismo. W związku z niejednoznaczną interpretacją przepisów dotyczących wymagań pożarowych wynikających z rozporządzenia Ministra Infrastruktury z 12 kwietnia właśnie 2001 roku w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki oraz ich usytuowanie z późniejszymi zmianami, Komenda Główna Straży Pożarnej poleciła komendom powiatowym wymaganie przy odbiorach wydzielania piwnic, pomieszczeń central oraz konstrukcji dachu przegrodami o klasie odporności ogniowej REI 60 oraz stosowanie na wszystkich przejściach instalacyjnych o średnicy przejścia powyżej 4 cm przepustów pożarowych. I po prostu doszliśmy do wniosku, że skoro takie są rozbieżności przy odbieraniu obiektów, może się zdarzyć, że faktycznie przyjdzie straż pożarna na nasz obiekt i zacznie wymagać takich spraw. A jest to wydzielenie piwnic drzwiami ognioodpornymi, klatek schodowych drzwiami przeciwdymnymi, wydzielenie stropów drewnianych przegrodami ognioodpornymi, zastosowanie w układzie wentylacji klap przeciwdymowych, które odcinają dopływ powietrza w momencie wykrycia pożaru, zadymienia. No i różne inne elementy, które się z tym wiążą. Trzeba było to wszystko doposażyć w to wszystko Obiekt. No i projektant przeprojektował no w świetle tego, że otrzymał taką odpowiedź, że będą wymagania jednolite, więc należało to wszystko przeprojektować i ten projekt nowy jest też zaopiniowany i, że tak powiem kolokwialnie, podbity przez rzeczoznawcę pożarowego. I taka jest przyczyna tych wielkich, wielkich kosztów, w sumie faktycznie dużych. No ale trzeba zważyć na to, że przy pierwszej wersji dach nad widownią nie był chroniony przeciwpożarowo. W tej chwili jest obudowany podwójnie płytami gipsowo-kartonowymi, ognioodpornymi. Odpowiednie większe musiały być wtedy konstrukcje podtrzymujące całość tego stropu podwieszonego. Zmienił się strop podwieszony, zmieniły się układy wentylacji. W wentylacjach należało zastosować kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt klap przeciwdymowych. We wszystkich przestrzeniach dachu, w każdym i w nowym, i starych budynkach, i w starym budynku, i w nowych budynkach czujki przeciwpożarowe, więc czujki nie tylko w pomieszczeniach, w których się przebywa, ale również w tej przestrzeni oddzielonej. Ileś tam drzwi przeciwpożarowych dodatkowych, także no, tu są te koszty, przede wszystkim tu.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, radny Grabek. Ale pan, przepraszam bardzo, pani Krysiu, tak, dziękuję.
Tak, dziękuję.
Proszę, radny.
Ja się chciałem zapytać, czy to będą takie zmiany tylko polegające na dodawaniu jakichś nowych elementów, jak drzwi, jakieś czujniki zabezpieczające, czy też będą to zmiany polegające na tym, że starą konstrukcję, czy elementy konstrukcji trzeba będzie całkiem zburzyć i od nowa coś
Nie. Stare konstrukcje, tu jeśli mówimy o konstrukcjach, to chyba chodzi panu na przykład o dach, tak?
na przykład.
Na przykład. Nie. Jak widać, to wszystko jest. To jest tylko zabezpieczone, początkowo miało być zabezpieczone tylko impregnacją przeciwpożarową, no i przeciwgrzybiczną. Zostało to zrobione, ale w świetle tych przepisów to jest niewystarczające, to zostało obudowane, czyli odcięte jedna przestrzeń od drugiej przestrzeni.
Panie Przewodniczący, ja chciałbym jeszcze jedno zdanie dodać.
Proszę bardzo.
Wysoka Rado, to nie jest tak, że coś zostało zrobione i teraz nagle to jest złe i trzeba robić inne od nowa.
Tak.
Jest dodatkowe.
To zostało robione w trakcie. To są środki dodatkowe, które są niezbędne do tego, żeby ten obiekt był przystosowany do przepisów obowiązujących i jak gdyby opiniowanych przez komendanta głównego Straży Pożarnej dla wszystkich komendantów powiatowych Straży Pożarnej. Także to nie było tak, że coś zrobiono i później burzono i od nowa budowano. Robiono. Nie. Wstrzymano pewne prace, zaprojektowano inaczej i zrobiono tak, jak powinno być.
Ja tak reasumując, to dobrze, że tak się stało. Ze strony bezpieczeństwa to bardzo dobrze, że tak się stało. A że nas to kosztuje, no niestety, no trudno. Bardzo proszę, kto jeszcze chciałby zabrać głos? Dziękuję. Panie radny Drabek, wystarczy takie wyjaśnienie?
Tak, tak.
Dziękuję. To jeżeli już nie ma pytań w sprawie uchwały, przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę, kto z radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta Chojnowa na rok 2015? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy dobrze widziałem, kto jest przeciw. Nie widzę, kto się wstrzymał. Również nie widzę. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednomyślnie. Szanowni radni, szanowni państwo, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady piątej sesji Rady Miejskiej. Dziękuję wszystkim za przybycie.